No słuchajcie, <laughs> zawaliły mnie te wszystkie nowości, premier i zapowiedzi, no to trzeba się odgruzować i zapraszam Was na nowy odcinek premier i bardzo wiele wskazuje na to, że co tydzień Was będę raczyć takimi właśnie odcinkami i opowiadać o nowych premierowych, a czasem przedpremierowych planszówkach, bo jest spora szansa, że pojawią się takie gry, których nie widzieliście nigdzie więcej i dzisiaj myślę, że również. A więc ja Wam proponuję, żebyście się wygodnie rozsiedli, możecie sobie coś naszykować do picia, chociaż ja tu będę więcej mówić i pokazywać Wam całą gamę różnorodnych gier, tak aby każdy z Was znalazł coś dla siebie. Gdybyście chcieli być tak na bieżąco, no to wpadajcie na Board Newsowego Facebooka, bo tam codziennie pojawiają się posty, newsy, zapowiedzi o planszówkach z kraju, o planszówkach ze świata, o wszystkich wydarzeniach, a więc zapraszam bardzo serdecznie. Natomiast dzisiaj w odcinku spora różnorodność, bo i sielsko, i kosmicznie, i karcianie, i planszowo, i też maty, i różne różności, a więc zapraszam, mam nadzieję, że Wam się będzie ten odcinek podobał i zanim jeszcze, to może tak poświęcicie z 2-3 minutki, bo więcej nie trzeba, aby zagłosować na Waszą grę miesiąca, bo rozpoczął nam się marzec, a więc czekam na Wasze głosy w ramach ulubionej planszówki, tej, w którą najczęściej gracie, po prostu ją lubicie, ulubionego dodatku, gry, na którą czekacie, to nowa kategoria, oraz tej, która Wam nie przypadała do gustu. Ja już niedługo nagram Waszą top listę, gdzie zobaczycie Wasze ulubione gry, Wasze wybory, jeśli chodzi o te gry, które często trafiają na Wasz stół. I to będzie niezłe zaskoczenie, jeśli chodzi o te gry, które nie przypadły Wam do gustu. A więc ten odcinek niebawem, a teraz już zaczynamy premiery. Pamiętacie grę Human Punishment The Beginning, o której Wam niedawno opowiadałam, i ukryte role? No to tutaj mamy tak samo. Do tego jeszcze będziemy wchodzić cały czas w nową skórę, bo tutaj bohaterowie, którymi gramy, zmieniają się. To jest coś, z czym ja spotykam się po raz pierwszy. Na razie gram w The Shadow Planet, czyli nowość od wydawnictwa Galakta. Jak widzicie, prototyp. Natomiast jak ktoś lubi taki retro styl, jak widzicie wszystko w takiej komiksowej kresce, no bo w sumie gra na podstawie komiksu, to powinno Wam się spodobać. Tu co prawda napisany jest Kickstarter, ale temat jeszcze się rozstrzyga. Tak czy inaczej kampania już niebawem, natomiast instrukcja też fajnie pokazuje, w jakim charakterze, w jakim stylu zachowana jest cała gra. Jak wspomniałam, rzeczywiście będziemy tutaj zmieniać bohaterów. To jest dziwne, natomiast jednocześnie wymagające, bo musimy zarządzać różnymi taliami, realizując swój ukryty cel. Tu nie tylko będziemy zmieniać lokacje i czerpać karty z różnymi bonusami, tylko jeszcze musimy sobie zarządzać tymi taliami. Nie da się tego zaplanować, bo nie wiemy, jaki bohater nam się trafi. Może ten sam, który przed chwilą. I słuchajcie, tyle na dzisiaj, bo więcej Wam opowiem po prostu w oddzielnym materiale na temat gry The Shadow Planet, której kampania niebawem, a więc tak Wam na zachętę pokazuję. Jestem ciekawa, ilu z Was to zachęci. Dajcie znać w komentarzach.
Kiedy opowiadałam Wam o grze Nowy Wspaniały Świat, to pokazałam Wam też książkę o tymże samym tytule, a tu mam taką opasłą księgę i teraz zacznę recenzować książki. Co Wy na to? Im grubsza, tym lepsza. W przypadku gry Dice Throne, która można powiedzieć, że jest swoistą premierą, bo kampania na Wspieram to polskiej edycji tejże gry Dice Throne sezon pierwszy startuje już za chwilę, bo 10 marca. Ja już materiał na temat tej gry zrobiłam, odsyłam Was do niego, tam zobaczycie sobie nieco więcej na temat tego tytułu i też zwróćcie uwagę na jakość wykonania, bo to naprawdę robi spore, bardzo pozytywne wrażenie. Każdy bohater w swoim pudełku. Myślę, że ta gra ma spore szanse spodobać się tym wszystkim graczom, którzy lubią kościane pojedynki, jak lubicie dużo kostkami rzucać i korzystać ze swojego szczęścia, o ile <laughs> szczęście macie w tych rzutach, to Wam się to powinno spodobać. Na pewno spodoba Wam się, jak jest ona wykonana, przynajmniej do mnie ta jakość trafia oraz nasycenie barw w tejże grze. A więc odsyłam i przypominam trochę w ramach tego, że zbliża się kampania, a więc warto co nieco o tej grze wiedzieć. A teraz, moi drodzy, odlot. <laughs> Propozycja dla absolutnie fanów lotnictwa i fanów modelarstwa również, bo w tej grze będziemy składać sobie takie oto modele samolotów, jak również mamy tutaj też takie samochody ciężarowe oraz autobusy, a więc troszkę tego składania tutaj jest i dla mnie to była spora frajda. Swoją drogą mój tata też takie modele kiedyś składał i nawet chyba gdzieś jeden taki ma, tylko większy. Czego my się tutaj dowiemy? Przede wszystkim będziemy budować sobie całe lotnisko, czyli płytę lotniska, pas startowy oraz takie budynki jak jakieś wieże kontroli lotów, hangary, cargo. Przy okazji można zobaczyć, w jaki fajny sposób wykonane są tutaj te budynki, bo to są tak naprawdę drewniane klocki z nadrukami. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Poznamy więc, kto pracuje na lotnisku, kto jest za co odpowiedzialny. Poznamy również porty lotnicze z całego świata i powiem Wam, że mnie laika całkiem to zainteresowało, więc chętnie siądę, zagram i trochę więcej Wam opowiem o tej grze, w której mamy modele w skali od 1 do 600, a więc już trochę zdradziłam te 600 <laughs> z tytułu. A więc taka ciekawostka dla wszystkich, którzy lubią czasem odlecieć. Kolejna nowość, moi drodzy, i jedno z najlepszych euro, w jakie ja ostatnio grałam. Naprawdę świetnie się bawiłam przy grze Bonfire. Już mówiłam Wam, co prawda, o tej grze, ale ponieważ materiał ukazał się mocno przedpremierowo, a jej premiera zbliża się teraz, to trochę w ramach przypomnienia wjeżdża w premierach właśnie ten tytuł. Tytuł, w którym będziemy rozpalać ogniska i im lepiej, im sprytniej nam się to uda zrobić, czyli na przykład takie ognisko połączyć z kolorem ścieżki, tam jeszcze musi się portal znaleźć, żeby mogła ta nasza strażniczka tego światła i ognia wejść, no to już zdobędziemy naprawdę sporo punktów zwycięstwa i to całe łączenie, budowanie ścieżek, pozyskiwanie kolejnych surowców, pływanie po wyspach, zdobywanie tam kolejnych żetonów jest naprawdę Kapitalnie tutaj pomyślane. Dla mnie Feld się odrodził <laughs> tymże tytułem i bawiliśmy się, ja wraz z moją ekipą naprawdę przednio, więc chyba bym nie przeżyła, gdybym nie zostawiła tej gry, ale naprawdę mnie się też bardzo podobała. Bardzo serdecznie Wam polecam. Gra dla średnio zaawansowanych graczy, zaawansowanych, sporo, naprawdę sporo decyzji do podjęcia, a przy tym płynna rozgrywka, ładnie wydana, może się podobać. Zerknijcie sobie na materiał, który również Wam tutaj poniżej podlinkuję. Polecam. W poprzednich premierach pokazywałam Wam Hero Realms wraz z ruinami Thandaru. No to dzisiaj polecimy sobie w kosmos, czyli nowa propozycja i nowa wersja bliźniaczej gry Star Realms. Tutaj jesteśmy w kosmosie i zagrywając kolejne karty z statkami kosmicznymi będziemy starali się zniszczyć bazy przeciwników. W tym wydaniu, poza stoczeniem pojedynku, mamy również wariant do 4 graczy, a więc tak naprawdę możemy poszerzyć sobie rozgrywkę, łącząc podstawowe talie. Ponadto UV Games proponuje nam zdobycie dodatkowych kart promocyjnych i coś, co mnie zawsze cieszy, czyli liczniki życia, tarczki z fajnymi grafikami. Nie musimy więc w tradycyjny sposób oznaczać sobie tych poziomów życia, tylko proponuję zaopatrzyć się właśnie w coś takiego, bo również w wydaniu Star Realms, gdzie w ramach deckbuildingowego pojedynku lub też walcząc na więcej graczy możemy sobie z nich korzystać. No to właśnie w ramach nowości od tegoż wydawcy. Tak mocno kosmiczny nam się zrobił ten odcinek premier. Ale jak lubicie kosmos i lubicie budowanie talii, to absolutnie pozycja obowiązkowa. Moi drodzy, czy w grze Cooper Island będzie tak sucho jak zwykle w grach euro, w których mamy masę decyzji do podjęcia i jeszcze więcej punktów do zdobycia? Niekoniecznie, bo mamy tutaj też całkiem sporo wody oraz takie żaglowce, które tylko czekają na to, aby wypłynąć na dalekomorską żeglugę, mijać wyspy, czerpać bonusy z nich oraz zbierać punkty zwycięstwa. Zobaczcie na mój stół, na którym już przykładowy układ na 3 graczy. Jest to gra dla od 1 do 4 graczy. Będziemy dołączać sobie do głównej planszy półwyspy. Każdy z graczy wybierze sobie jeden półwysep i one mogą występować w różnych konfiguracjach i też w różnych ilościach, zależnie od grających. Każdy z graczy poza półwyspem wybierze sobie również swoje planszetki graczy, które składają się z takich dwóch elementów. Na nich rozłożymy budynki mniejsze, większe. Znajdują się tutaj też twierdze, które będziemy starali się wybudować na obszarach na naszym półwyspie, które to w trakcie rozgrywki będziemy też rozbudowywać. Do tego posłużą nam pracownicy. Dwóch już w gotowości czeka na to, aby wysłać ich do pracy i czterech kolejnych, dwóch zwykłych i dwóch specjalnych w rezerwie, a więc możemy sobie tutaj to powiększyć, biorąc pod uwagę, że każdy pracownik, który jest zaangażowany do pracy, wymaga jego wyżywienia. Pracowników będziemy wysyłać na ten obszar centralny w konkretne miejsca, aby realizowali nam akcje. Co jeszcze znajduje się na stole? <laughs> Jest tego całkiem sporo. Mamy jeszcze karty królewskich zadań. Wykładamy sobie 5 kart towarowych statków i tu umieścimy swoje skrzynie. Pojawią się także talie związane z budynkami. Jak uda nam się te budynki wybudować, to sięgamy sobie po takie karty i korzystamy z bonusów, jakie wybierzemy. Was jednak pewnie interesuje, jak przebiega cała rozgrywka. Otóż zaczynamy od fazy dochodu, czyli te ikonki z rączkami i tutaj na przykład, jeśli uda nam się wpłynąć taką naszą łódką, zacumować do naszej kładki, no to już mamy kolejną możliwość, czyli w tym wypadku możemy pobrać jeden z trzech zasobów, a zasoby będą bardzo potrzebne, na przykład do tego, żeby wybudować budynki, a ich koszty są tutaj określone na planszy gracza. Następnie przechodzimy do rozbudowywania naszego półwyspu i tutaj pierwszą akcją, jaką musimy wykonać, jest akcja z taką wysepką, czyli sięgamy po żetony, które mają część wody i musimy je umieścić na swojej planszy. Tutaj jest ważna rzecz, że możemy zakryć tylko połowę tego półwyspu. Kiedy uda nam się zdobyć punkty steru, na przykład poprzez wpłynięcie łódki, to nasze żaglowce będą mogły wypłynąć w rejs. I kiedy taki żaglowiec mija półwysep, może po prostu skorzystać z tego bonusu, a więc im więcej takich bonusowych kafelków po drodze napotka, tym więcej bonusów zdobędzie. Może również wpływać do zatok, jak również portów innych graczy. Natomiast samo rozbudowywanie półwyspu jest o tyle ciekawe, że dokładamy sobie tutaj kolejne kafelki i poza tymi standardowymi, które ma gracz na początek w kolorze gracza na rewersie, no, sięgamy sobie jeszcze po więcej z woreczka, gdzie już czekają na nas dwustronne kafelki, więcej możliwości. Tutaj oczywiście mamy też różne tereny, które zapewnią nam różne zasoby. Więc rozbudowywanie nie polega tylko na dokładaniu sobie tych kolejnych heksów, ale możemy również budować przestrzennie, czyli piętrowo i im więcej warstw, tym więcej warte są nasze zasoby, a jak już wspomniałam, one będą nam potrzebne chociażby do tego, aby wybudować taki budyneczek. Budynek mały zwalnia nam przestrzeń w magazynie, ten większy uwalnia nam miejsce w takim naszym składzie rzeźbiarskim. Dzięki temu możemy żetony ruin, które troszkę nam tutaj w tej budowie będą przeszkadzać, umieścić właśnie w tej naszej części, a z czasem może nawet uda nam się wybudować jakiś posąg. Natomiast to, co mi się bardzo podoba w przypadku rozbudowywania półwyspu, to jeszcze możliwość modyfikowania sobie dokładania tych kafelków, co jest bardzo przydatne i z czego ja osobiście mocno korzystałam. Mianowicie, kiedy dokładamy sobie jakiś kafelek, teraz pokażę Wam na jakimś dowolnym przykładzie, to kiedy nie zgadza nam się poziom, to możemy, wykorzystując takie punkty steru, dołożyć sobie na przykład pod spód jakiś kafel, aby zachować te poziomy. I tutaj mamy tych bonusów do wykorzystania kilka. Drugą akcją, jaką wykonujemy, no to właśnie jest położenie takiego dwustronnego kafelka i powiększenie naszej przestrzeni. Następnie przechodzimy już do wysyłania naszych pracowników na obszar głównej planszy, aby zrealizować konkretne akcje. Tutaj na przykład będziemy mogli zasumować sobie którąś z naszych łódek i już przygotować się lepiej do następnej fazy dochodu i mnóstwo innych możliwości, jak na przykład dobranie sobie z woreczka kafelka i umieszczenie też go na jakimś obszarze, w zależności od tego, ile wyślemy tutaj pracowników.
Jeśli wyślemy na ten obszar, to automatycznie stajemy się pierwszym graczem, a więc sięgamy sobie po żeton z psem Cooper. No to już wiecie, skąd też nazwa. Swoją drogą w instrukcji znajdziecie też informacje o piesku autora tej gry. Dla mnie to jest taka wartość dodana i zachęcam do tego, abyście przeczytali jego niesamowitą historię. A więc, moi drodzy, w dużym skrócie spróbowałam Wam przedstawić, co tak naprawdę robimy w grze Cooper Island, czyli nowości od wydawnictwa Portal Games. W zasadzie pokazuję Wam ją przedpremierowo i raczej polecam dla zaawansowanych graczy, bo to złożona gra euro, w której będzie na nas czekało dużo decyzji do podjęcia. To nie jest to, co myślicie. To nie ma kolejnej pary butów, chociaż miałam w swoim życiu taki okres, gdzie miałam bardzo dużo butów, a teraz w pudełkach mam sporo gier planszowych i to jest jedna z nich, czyli nowa propozycja od wydawnictwa Three-Headed Monster. To są te same trzy głowy odpowiedzialne za taki projekt pod tytułem Beyond Humanity Colonies. Taka gra z migającymi światełkami w stacji kosmicznej, mikroprocesory, kojarzycie? Ale ja nie o tym. Dzisiaj chcę powiedzieć Wam o nowym projekcie od tych trzech głów, gdzie też w kosmosie, ale tym razem na takich kosmicznych barkach, bo będziemy się wcielać w górników, a konkretnie astrogórników. Będziemy z pasa asteroid zbierać różne surowce i minerały, które wyglądają tutaj tak. I jedno wiem na pewno, zapowiada się kosmicznie, a tak swoją drogą niezły kosmos będzie, bo już Was teraz zapraszam na pierwszy w historii OnTable live z rozgrywki, jak się będę silić, żeby zbierać te minerały. Przy okazji będziecie mieli okazję zadać kilka pytań twórcy, tak aby przed startem kampanii, która już niebawem startuje, w połowie marca startuje na platformie Wspieram to i będziecie mogli wesprzeć polską wersję językową Astrogórników i otrzymać taką <laughs> statuetkę z astrogórnikiem, który zebrał odpowiednie minerały. Tak to się prezentuje, a więcej będę zapowiadała na pewno jeszcze na OnTable, a więc śledźcie koniecznie. Coś, czego absolutnie nie planowałam. Właśnie przed chwilą otworzyłam drzwi, w których stał kurier i wręcz prosto od kuriera, już częściowo otwarte, żebym ja sama mogła się przekonać, co jest w środku, bo autentycznie nie wiem. <laughs> A to są, moi mili, tarcze życia do Hero Realms, ale to kapitalnie wygląda. Zobaczcie ile. Myślę, że moim patronom będzie w sam raz. Marcin, Wiola, dzięki serdeczne, pozdrawiam Was, ale kapitalne. Mogliście zobaczyć, jak wyglądają tarczki do Hero Realms w poprzednim odcinku premier, a dzisiaj Wam pokażę, albo pokazałam już, nie wiem jak to zmontuję, do Star Realms, ale te są po prostu świetne. Jak sądzicie? Już Wam miałam pokazać poprzednio, ale uznałam, że za dużo będzie już mat, więc zostawiłam to na teraz. Jeśli mata, którą Wam pokazywałam a propos Kronik Zbrodni od Lucky Duck Games, wydawała Wam się duża, <laughs> To zobaczcie na te. Tak naprawdę być może one są nawet podobne, jeśli chodzi o wielkość. A ta taka w klimatach Moro. Trochę więcej Wam o niej opowiem i pokażę, kiedy będę Wam pokazywała grę Czołgi, czyli planszową wersję World of Tanks, o czym już wspominałam i w to sobie grywam i naprawdę kapitalnie to wygląda i ta mata na pewno w tym mocno pomaga. W ostatnich premierach pokazywałam Wam całą serię Millennium, czyli Kroniki Zbrodni 1400, które już znacie, 1900 i 2400 i tak wiem, Wy też czekacie najbardziej na tę futurystyczną przyszłość, która mnie też osobiście mocno interesuje i już się nie mogę jej doczekać. Widzieliście też taką wielką matę, której spokojnie jeszcze nie <laughs> przerobiłam na sukienkę, a także boks, który te wszystkie elementy pomieści, ale zabrakło czegoś dodatkowego, a mianowicie dodatku. Tym razem to Kroniki Czasu, czyli tak naprawdę 4 dodatkowe scenariusze, które będzie można rozegrać z wspomnianymi wcześniej częściami z tej serii Millennium, czyli z Kronikami Zbrodni. I tutaj pojawiają się tak naprawdę jeszcze nowe elementy, czyli pioneczki, które nawiązują do poszczególnych czasów, a więc całą tę serię będzie można sobie jeszcze poszerzyć o dodatek, to tak w ramach ciekawostki dla Was. No to tyle, moi drodzy, dzięki za dzisiaj i bardzo serdecznie zapraszam Was oczywiście w niedzielę rano na kolejną porcję nowości i zapowiedzi. Natomiast w międzyczasie grajcie dużo w planszówki, no i przy okazji macie nad czym się zastanawiać, jeśli chodzi o te wszystkie premiery i nowości zapowiedziane. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come?